Siemanko wszystkim, dzisiaj pokażę wam oprawę metrohalogenkową na szynoprzewód. Jest to sobie oprawa Wega L na metrohalogenka 70 W. Proszę was, tak wygląda, tak jakby od spodu. Żeby ściągnąć ten błyśnik, trzeba przekręcić to i tu o, wyciągnąć te trzy śrubki oto z tych tutaj dziurek, tych trzech. Metrohalogenki, jakie są w tych oprawach, bo mam ich trzy, to są Philipsy CDMT 830 barwa z 2009 roku. To jest ogólnie cały adapter do szynoprzewodu. No i tak, te oprawy mają układy Philipsa, więc ja ją rozkręcę i wam pokażę, co jest tam w środku. No i dobra, odkręciłem tutaj, jak widać, jedną, drugą, trzecią i czwartą. Na dole zostawiłem, żeby się trzymało. I o, proszę ja was, Philipsowski statecznik do CDM i MH, tak? No, czyli do metrohalogenków. Sodę też odpali, znając życie. I zapłonnik SN58 też do metrohalogenków. Podejrzewam, że sobie też by odpaliło, chociaż zapłonnikiem to różnie może być, bo na odwrót no wiem, że nie chciało mi odpalać. Także no. I jeszcze jest tutaj kondensator, ale kondensator to już wam mówię, albo wam nie mówię. O, tylko uda mi się wyciągnąć, to wam powiem. Po prostu taki. No. I on ma 12 tych. No dobra. O, i mi się przewód właśnie wypiął. Ale no, nie muszę wam tego pokazywać, jakby tej nie muszę. Tą sobie złożę, ale nie muszę wam jej pokazywać, bo mam jeszcze trzy. I jedna jest z innym odbłyśnikiem, to z innym lustrem w środku. Tutaj co jest, tym tutaj. I no, także ja sobie ją wkręcę i zaraz wam pokażę, bo one sobie wiszą na szynoprzewodzie.
No i dobra, teraz pokażę wam, jak ta oprawa sobie świeci. O. Widać, widać. No i dobrze.
Tak w zasadzie musi się rozgrzeć, ale mikrohalogenki się szybko rozgrzewają. To jest ta oprawa z tym innym odbłyśnikiem, bo trzymają takie jak pokazywałem i ta jedna ma inne, ale akurat to jest mi łatwiej teraz nagrać, ponieważ są one już w innym miejscu niż w ten czas, kiedy były, jak nagrywałem początek tego filmu. Ona już się rozgrzewa, już świeci no, na biało, ale już dosyć mocno sobie świeci. I tak. I wchodzi właśnie w barwę, bo już ma właśnie takie te swoje przebłyski kolorków. No. Dosyć cicho pracują, jak na Philipsa. W sensie, no, głośniejsze się trafiają statyczniki Philipsa, ale to są akurat ciche. No i no. Dobra, pokażę wam teraz, jak to sobie tutaj oświetla. No i tak to oświetla. Tu jest to do czyszczenia orzechów. Tak to oświetla. Tu jest zasilacz, nie? No i tak. Ogólnie tak to wygląda. No tutaj wiadomo, że jest gdzieniegdzie jest ciemniej, tu jest tam z tyłu jest jaśniej, nie? A ona jest wpięta tutaj do szynoprzewodu. No, tu są dwa, bo tam jest tu jedna i tam jest druga, bo w czwartej się spalił MH, tak więc no. No, i to by było na tyle. Tak to sobie świeci. I no. Dobra. Dzięki za oglądanie, widzimy się za 2 tygodnie w kolejnym filmie. Komentarz, jeżeli coś można zmienić, a jeżeli oczywiście się da. Łapka w górę. No i tak. Subik, dzwoneczek, ale to już chyba wiadomo, nie muszę przypominać. No dobra. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.